Wiesz, że kontrola to iluzja. Nie daj się zwieść. To, czego naprawdę pragniesz, to nie kontrolowanie go. To uniknięcie bólu porzucenia. Gdyby był stały, nie czułabyś tej potrzeby. Gdyby była zaufanie, nie musiałabyś chwytać się tego, co nie daje wsparcia. Oczywiście, że niepewność cię pożera. Nie wiesz, czy jutro będzie cichym echem, czy nową obietnicą i tkwić w tym cyklu. On znika, obiecuje wrócić, a gdy wraca, zachowuje się, jakby nic się nie stało. A ty czekasz z niecierpliwością, usprawiedliwiasz raniące zachowania, próbujesz dostosować swoją rzeczywistość, aby zrozumieć ten bałagan. To nie jest zamęt, to jest wzorzec, który się powtarza. Nazywasz to miłością, ale to tylko zależność w przebraniu. Nazywasz to więzią, ale to tylko strach. Więź trwa, ponieważ jej nie przerywasz. Nie dlatego, że jest silna, ale dlatego, że myśl o byciu samotną jest bardziej nieznośna. Prawda jest prosta. Ten, kto kontroluje, nie musi się tłumaczyć. A ten, kto akceptuje, ciągle usprawiedliwia. Dziś żyjesz, starając się zrozumieć coś, czego nie trzeba rozumieć. Jego obecność to nie nagroda, to niesprawiedliwy handel. Kiedy ktoś chce, działa. Kiedy komuś zależy, nie zostawia cię na drift. Jeśli musisz walczyć z milczeniem, już przegrałaś. Jeśli musisz błagać o uwagę, związek nie jest prawdziwy, to tylko wyczerpanie. Nie jesteś uwięziona, jesteś sparaliżowana. I pozostawanie w tym stanie to twój wybór. Rzecz w tym, że nic się nie zmienia, ponieważ zmiana nie jest wygodna dla tego, kto tylko otrzymuje. Dopóki będziesz dostępna, gra będzie trwać. Dla niego. Nie potrzebujesz więcej obietnic, nie potrzebujesz więcej oczekiwań. Musisz zdecydować, jak daleko będziesz akceptować ten koszt. Brutalna prawda jest taka, że tutaj nie ma wygodnego zakończenia. Istnieje tylko punkt, w którym się zatrzymujesz, a ten punkt nie nadejdzie sam. Walka wewnętrzna jest ciągła i ta batalia rozwija się przy każdym wyborze, który podejmujesz. Zastanawiasz się, czego naprawdę chcę. Odpowiedź jest zawsze blisko, ale nigdy niedostępna. Strach przed utratą tego, co nigdy nie było twoje, utrzymuje cię w tym cyklu. Pojawia się z uśmiechem, spojrzeniem, które mogłoby być czułe, ale wiesz, że to tylko maska. Iluzja bezpieczeństwa szybko się rozpływa. On sam odchodzi, a ty zostajesz tam, czekając na kolejny fragment układanki, która nigdy się nie kończy. Próbujesz racjonalizować swoje potrzeby, coś, czego oczekują ludzie zadowoleni z niewielu rzeczy. Czy to miłość? A może tylko echo samotności, która krzyczy o uwagę? Pustka między wami to nie przepaść, to odbicie twojej niepewności. Sprawiasz, że oczekiwanie staje się rutyną, niczym cichy rytuał, którego ledwie zauważasz, że staje się bólem. Wzorzec się powtarza.
I w tym błędnym kole czujesz, jak nadzieja przekształca się w rezygnację. On mówi, że się zmieni, obiecuje poprawę, wraca do tych samych działań. Ty wierzysz, wybaczasz, zapominasz. Z czasem cykle stają się krótsze, a powtórzenia stają się rodzajem języka między wami. Niezrozumiałego, ale znajomego. A kiedy zdajesz sobie z tego sprawę, jest już za późno. Zmęczenie się gromadzi. Każda nowa nadzieja zamienia się w kolejny kamień w tym ciężarze, który nazywasz miłością. Czy domagałaś się sprawiedliwości? Nie. Zadowalasz się okruchami. Prawda jest jasna. Nie szukasz zrozumienia, ale potwierdzenia, że wciąż coś znaczysz. Wolisz czuć się doceniana, nawet jeśli oznacza to milczenie w obliczu szkodliwych zachowań. To, co powinno być lekkie, staje się ciężarem. Wyobrażany przez ciebie związek to w rzeczywistości ciężkie jarzmo ciągnące cię w dół. Kiedy widzisz, że ktoś inny jest traktowany z szacunkiem, tworzy się w twoim żołądku supeł. Dlaczego nie ty? Zadajesz sobie to pytanie, a odpowiedź nigdy nie wydaje się zadowalająca. W rzeczywistości jest gorzka. Uzasadniasz brak uwagi kosztem własnej godności. Nie próbujesz zmienić sytuacji. Chcesz się przekonać, że to wystarczy. Gra, jeśli zrobię to, wtedy ona staje się pułapką. Nawet wierzysz, że istnieje sposób na manipulowanie rzeczywistością wokół ciebie. Możliwość formowania. Ale to nie jest prawda. Nikt nie zmienia się z powodu innej osoby. On nadal działa zgodnie ze swoimi zasadami, podczas gdy ty jesteś uwięziony we własnych ustępstwach. Im bardziej czekasz, aż on to zauważy, tym bardziej pogrążasz się w zwątpieniu. Frustracja staje się twoim codziennym towarzyszem. To niekontrolowane pragnienie bycia dostrzeżonym, bycia pożądanym, jest echem twojej własnej niepewności. Już się nie rozpoznajesz. Pozostaje zniekształcone odbicie kogoś, kto miał plany i marzenia. Dni stają się ciężkie. Interakcje są jak unoszące się cienie. Każde wspomnienie to wpleciona nić w splątanej tkaninie. Poświęciłeś tyle czasu temu związkowi, że patrząc na niego zdajesz sobie sprawę, że zapomniałeś, jak to jest żyć poza nim. I to też przeraża. Miłość nie jest czarną dziurą, ale pozwoliłeś, aby wszystko wchłonęła. Przyjaciele znikają, hobby są zapomniane. Stajesz się wersją siebie, której ledwie rozpoznajesz, marionetką bez sznurków, tańczącą wokół woli innej osoby. A kiedy patrzysz na swoje odbicie w lustrze, pytanie ponownie się pojawia, kim jestem? To nie jest moment ponownego odkrycia, to szok. Możesz kontynuować ten cykl albo zdecydować się zatrzymać. Decyzja o zatrzymaniu to zmierzenie się z bólem, którego unikałeś. To zaakceptowanie, że w głębi duszy nic nie kontrolujesz. Kontrola to fantazja, którą pielęgnowałeś, aby uniknąć porzucenia. Teraz zdajesz sobie sprawę, że prawdziwa wolność pochodzi z decyzji o zerwaniu tych więzi.
a nie z ich utrzymywania. Rzeczywistość jest twarda. Odwolanie oznacza zmierzenie się z samotnością, ale pozostanie oznacza duszenie się pod ciężarem niezrównoważonej relacji. Oba mają swoje koszty, a ty musisz dokonać wyboru. Na tej ścieżce nie ma zbawicieli, zmiana nie nadejdzie z zewnątrz i nikt nie powinien być odpowiedzialny za twoje szczęście. Rzeczywistość została już przedstawiona. Teraz, co zdecydujesz z tym zrobić? Czujesz ciężar tego dylematu. Wybór między tym, co znane, a tym, co nieznane. To, co znane, jest bolesne, ale bezpieczne. To pułapka zbudowana z niespełnionych obietnic i pustych gestów. To, co nieznane, jest otwartym polem, pełnym możliwości, ale też lęków. W głębi duszy wiesz, że naprawdę boisz się nie samotności, a aktu odcięcia się od tego, co już nie służy. Za każdym razem, gdy myślisz o zrobieniu tego kroku, fala paniki wzbiera. Co zostanie z ciebie? Pusta przestrzeń, która kiedyś była wypełniona nierealnymi oczekiwaniami. Pamiętasz te dobre chwile, te krótkie momenty, kiedy wydawał się być osobą, którą pragnęłaś. Obietnice świetlanej przyszłości tańczą w twojej głowie jak duchy, ale te przebłyski nie są prawdą. Istnieją, aby zakryć przepaść, która powstała z czasem. Miłość nie powinna wymagać niekończących się poświęceń. Nie powinna być ćwiczeniem cierpliwości, ale radości. A patrząc ponownie na to, co masz, dostrzegasz, że wszystko, co pozostało, to ciągła walka o uznanie swojej wartości. Stałaś się widzem własnego życia, czekając, aż ktoś dostrzeże to, co uważasz za godne. To błędne koło, pragnienie bycia wybraną, impuls, by powiedzieć „jestem tutaj”, zamienia się w ciche krzyki, które echem odbijają się w tobie. Zastanawiasz się, gdzie jest prawdziwa wzajemność, wspólne budowanie czegoś zdrowego. Tymczasem on kontynuuje swoje rutyny, obojętny na twój ból. Z każdym dniem coraz wyraźniej widać destrukcyjny wzór. Mówi, że kocha, ale jego czyny mówią co innego. Obserwujesz taniec iluzji, nie wiedząc, czy powinnaś klaskać, czy odejść. W pewnym momencie nadzieja, która rozświetlała twoje oczy, zaczęła gasnąć, ustępując miejsca zmęczeniu i frustracji. Stałaś się cieniem swojej istoty. To ciągłe oczekiwanie, aż on cię wreszcie zobaczy, jest wyczerpujące. Jakby rzeczywistość utknęła w niekończącej się pętli, gdzie miłość myli się z emocjonalnym bólem. Próbujesz zmienić dynamiczny układ, ale władza, jaką on ma nad tobą, jest echem twoich własnych niepewności. A ta emocjonalna zależność staje się ciężarem, kotwicą, która jedynie cię obciąża. Uczucie, które powinno być lekkie, zamienia się w nieznośny ładunek. Każda rozmowa pełna niespełnionych obietnic wydaje się nową warstwą cementu, która zamyka twoją drogę do wolności. Kiedy inne osoby wkraczają na scenę, ogarnia cię rozpacz. Porównania pojawiają się jak ostre noże. Dlaczego ona może mieć coś, czego ty nie masz? Logika się gubi, gdy próbujesz zrozumieć, co mogłabyś zrobić, żeby być zauważoną, żeby być kochaną. A na końcu odpowiedź nigdy nie jest wystarczająca. To zasila rosnącą przepaść między tym, kim jesteś, a kim musisz być dla niego. Widzisz siebie uwikłaną w grę pozorów, teatr, gdzie szczęśliwe zakończenie wydaje się zawsze poza zasięgiem. Każdy akt jest powtórzeniem poprzedniego, ta sama historia z nowymi postaciami, ale to samo gorzkie zakończenie. Wchodzisz i wychodzisz z emocji jak artysta bez sceny, a wewnątrz szepta głos. A jeśli to wszystko się skończy? Ten lęk jest paraliżujący. Karmi się twoimi myślami. Co się stanie, gdy się uwolnisz? Hamulce są uruchamiane. Automatyzm zamienia się w kwestionowanie. Wolność może boleć i to cię przeraża. Być wolnym oznacza konfrontację nie tylko z nim, ale także z samą sobą. Ile razy pozwoliłaś sobie na zadawanie pytań? Ile razy spojrzałaś w lustro i zobaczyłaś ślad winy zamiast miłości własnej? Ta samoocena jest bolesna, ale konieczna. To niemal ogłuszający krzyk, który rozbrzmiewa w twoim umyśle. Nie walczysz tylko z nim. Walczysz także z akceptacją zniekształconej rzeczywistości. Chociaż ta wizja może wydawać się ponura, jest ścieżka. Blask światła świeci na horyzoncie. Nie chodzi o to, aby czekać na zmiany, ale aby zrozumieć, że zmiana zaczyna się wewnątrz ciebie. W miarę jak uświadamiasz sobie swoje wzorce, potrzeba ich przełamania staje się coraz bardziej oczywista. Zaczyna wyłaniać się nowa narracja. Idea, że jesteś główną bohaterką swojego życia, a nie postacią drugoplanową w historii kogoś innego. Nie potrzebujesz uznania. Nie potrzebujesz niczyjej aprobaty, aby istnieć w pełni. I ta świadomość nie pojawia się magicznie. To powolna budowa, dzień po dniu. Kiedy zaczynasz na nowo definiować swoje granice, łańcuchy, które cię więziły, zaczynają się rozluźniać. To bolesny, ale wyzwalający proces. Kiedy zdecydujesz, że ból pozostania jest większy niż ból odejścia, otwiera się nowy rozdział. Kontrola nigdy nie była twoja ani nie powinna być. Ważne jest, abyś umiała się podnieść i podejmować decyzje, które szanują twoją godność. Rzeczywistość została już przedstawiona. A teraz co zdecydujesz z nią zrobić? Kiedy wreszcie pozwolisz sobie poczuć prawdę bez masek, zdajesz sobie sprawę, że ból jest częścią procesu. To nie znak słabości, ale dowód, że żyjesz. Ciężar, który niesiesz, to nie tylko brzemię relacji, ale także ciężar oczekiwań, które na siebie nałożyłaś. Każda sojuszniczka wybrana w tej emocjonalnej bitwie Była fragmentem na twojej własnej szachownicy. Zaczęłaś się zastanawiać, czego naprawdę chcę. Echo tego pytania rozbrzmiewa w tobie, rzucając wyzwanie każdemu przekonaniu, które stworzyłaś wokół miłości i wartości. Patrząc wstecz, zauważasz, że wiele z tych przekonań zostało ukształtowanych przez przeszłe doświadczenia, przez głosy, które nie należały do ciebie. Te, które mówiły, że powinnaś zgodzić się na mniej, że poświęcenie jest synonimem miłości. Te głosy teraz brzmią odległe. Nowa perspektywa przynosi ze sobą bolesne uznanie. Nie potrzebujesz aprobaty, aby istnieć, już istniejesz. A to zrozumienie jest wyzwalającym krzykiem, który rozrywa niewidzialne łańcuchy trzymające cię w błędnym kole. Nie jesteś marionetką. Jesteś kimś, kto ma moc kształtować swoją własną narrację. Dni mijają, a rzeczywistość staje się coraz bardziej klarowna. Zamiast szukać jego potwierdzenia, zaczynasz widzieć swoje własne potrzeby jako priorytet. Lustro odbija coś znajomego, ale jednocześnie nowego. W oczach widać determinację, iskrę, która zapala się w obliczu niepewności. Pomysł na odpuszczenie znajduje miejsce do rozwoju. Zaczynasz dostrzegać małe rzeczy, które wcześniej przeoczyłaś. Prawdziwy uśmiech przyjaciela, ciepło promienia słońca na skórze. Ten cichy moment, gdy siedzisz z dobrą książką i zdajesz sobie sprawę, że nie potrzebujesz niczego poza sobą, aby być szczęśliwą. Każdy z tych momentów przekształca się w małe zwycięstwo. Nie są to rozwiązania, ale kroki. Każdego dnia wybierasz oddalenie się od sytuacji, które cię wyczerpują. Jak rzeźba, która jest powoli rzeźbiona. Każdy nacięcie odsłania istotę, która była ukryta pod warstwami tego, co uważałaś za miłość. Czujesz opór, ale idziesz naprzód. Wolność nie przychodzi bez wyzwań. Wymaga odwagi. A ta odwaga nie jest krzyczana ani ogłaszana głośno. Znajduje się w małych aktach dbania o siebie. Logika miłości, którą znałaś, już nie ma sensu. Puste obietnice stają się odległym wspomnieniem. Oddalasz się od roli widza we własnym życiu. Pragnienie bycia wybraną stopniowo zanika, ustępując miejsca odnowionemu poczuciu tożsamości. Tożsamości, która nie zależy od obecności innej osoby, aby być potwierdzoną. Stoisz pewnie wobec wewnętrznego dylematu, ból porzucenia czy ból nieznanego. Wtedy pojawia się jasność co do tego, co znaczy kochać siebie. Miłość własna nie polega tylko na słowach, to działanie, to szanowanie własnych granic, to dostrzeżenie, ile czasu spędziłaś czekając na miłość, która tak naprawdę nigdy nie istniała. Od tego momentu postanawiasz już nie żebrać o uwagę. Jeśli on nie dostrzega twojej wartości, niech tak będzie. Nie potrzebujesz kogoś, kto nie rozpoznaje tego, co ma w rękach. I za każdym razem, gdy telefon dzwoni i jego imię pojawia się na ekranie, bierzesz głęboki oddech. Pokusa, by odpowiedzieć, jest silna, ale chęć, by się chronić, jest jeszcze większa. Odpowiedź może być nie, Wybór, który rezonuje w tobie jako symbol siły. I tak mija czas. Szybkie bicie serca, niepokój na powierzchni, ale ty pozostajesz silna. Jest w tym wyzwolenie. Kiedy on odchodzi, nieobecność zmienia się w przestrzeń, którą można wypełnić nowymi doświadczeniami. Uczysz się tworzyć nowe więzi, otwierać się na ludzi, którzy doceniają to, kim jesteś. Świat nie ogranicza się do niego. Istnieje życie poza bańką, którą sobie stworzyłaś, pełną więzów i niepewności. Uczysz się znów tańczyć, śmiać z drobnych rzeczy. Odkrywasz nowe hobby, ponownie cieszysz się dawnymi zainteresowaniami. To, co kiedyś było monotonnym echem, teraz przekształca się w wibracyjną melodię. Zaczynasz rozumieć, że życie nie musi być o czekaniu na kogoś. Dni rozwijają się w innym rytmie. Kiedy pojawiają się myśli o nim, nie czujesz już bólu, lecz ciekawość. Zastanawiasz się, jak on sobie radzi. Czy wciąż powtarza te same wzorce z innymi ludźmi? I wtedy pojmujesz prawdziwą wolność. Nie chodzi o smutek czy złość, ale o akceptację. Akceptujesz, że niektóre historie nie mają szczęśliwego zakończenia. I to jest w porządku. Akceptujesz, że lekcje wyniesione są cenniejsze niż jakikolwiek niedokończony związek. To te lekcje kształtują to, kim jesteś teraz. Każdy krok jest świadectwem twojej siły, a ta siła nie wymaga zewnętrznych oklasków. W końcu odnajdujesz siebie. Nie potrzebujesz już form narzuconych przez innych. Nauczyła się być swoją własną twórczynią, podpisując swoje imię na arcydziele, którym jest jej życie. I podnosząc głowę zauważa, że rzeczywistość jest w jej rękach. A ta rzeczywistość to początek, nie koniec. Teraz wybór należy do ciebie. Możesz dalej pozwalać sobie błyszczeć albo wrócić do gaszenia się, ale ostatnie słowo należy do ciebie. A ten wybór dokonuje się każdego poranka.